Cześć, witam Was serdecznie w moim pierwszym filmiku, no drugim, ale tamto to było powitanie. Em, no i co? Pokażę Wam moje wszystkie produkty do ust. No myślę, że Wam się spodoba. Może coś polecę, może coś nie polecę, co mi się na moich ustach y, nie sprawdza. No dobra, mm, zacznijmy. Najpierw będą to rzeczy takie błyszczyki, szminki i tak dalej. Mam tu ym, najpierw błyszczyk z Rimmel. Tu piszę Rimmel. I jest to taki różowy. Taki z taką nutką brokatu. No i nie lubię go. No, on jest średni, ponieważ ani nie nawilża ust, jest duży ym, i kleją się po nim bardzo usta. Także no, nie za bardzo. Ym, drugi błyszczyk jest to z Miss Sporty. Ym, I to jest taki bardzo łososiowy kolor i mi to pachnie lawendami. Naprawdę. I to jest taki łososiowy, który lubię. No po nim kleją się ręce, ale jest mały i pachnie i nawilża usta. E, tutaj e, to jest ym, to jest lip gloss. Lip gloss jakiś, to z, nie wiem, bo um, o nie, z Miss Sporty, już mówiłam. I to jest, to nie jest błyszczyk, to jest sam brokat. Nie wiem, ja tu pomaluję i zobaczycie sami, bo to, to jest taki brokat. Nie widać go to teraz, tak? Ym, dobra. No i co? No kleją, po każdym błyszczyku chyba kleją się usta, ale to jest taki sam, tylko inny kolor. To też nawilża usta i nie pachnie, fu. Ja go za często nie używam, także mogę Wam polecić na jakieś imprezy, ale tak to nie. No tu jest e, błyszczyk z Bell, którego nienawidzę, ponieważ on jest taki bardzo brązowy i to jest też lip gloss i ma, patrz jaką szeroką szczoteczkę. To, to, to jest masakra. To jest kolorek czterysta jeden. Nienawidzę, po nim Po tych błyszczykach kleją się usta, ale nie kleją się tak jak po tym błyszczyku. Nie polecam Wam go. No i tu mam szminkę, lipstick, która ma o, jakieś dobre cztery lata i już jej tyle mi zostało. I to jest taki bardzo różowy, tylko jej nie lubię, bo na ustach zostają takie drobinki. Mm. Taki. Na jakieś imprezy mogę Wam polecić, ale nie tak na dzień, bo takie drobinki też zostają, nie lubię. Tak średnio polecam. No i tu mam jeszcze taką, to bym mogła jeszcze zaliczyć do szmink, ale to jest pomadka. Ym, bo ja zaraz pokażę, to jest z Carmex mister Lip Balm, jakiś plus. Ym, I ona jest taka różowa, ja mogę pokazać. Tu widać. I dobrze nawilża usta, tylko tak tyciutkie kleją się usta, a ja nie lubię. Mm, więc polecam, bardzo polecam, bo nawilża świetnie. No i to jest z Carmexa. Później mam tu jakąś pomadkę z Wibo, której nie używam. Pachnie to, jakbyście weszli na budowę, to takimi ścianami to pachnie. Fuj. Ech. No ale nawilża dobrze. Nie wiem, <laughs> ja nic nie, e, nie mówię, że to jest z jakiś ścian zrobione. Nie wiem niestety o jakim zapachu to jest, ale to kupiłam w Rossmannie. To jest sześć, pięć, pięć, sześć mililitrów jakoś taką. Tu ma jakieś kwiaty. Nie wiem, no nie wiem, naprawdę. Y, polecam, jeśli chodzi o nawilżanie, ale zapachu nie. Przechodzimy już ym, do Neutrogeny, której ja używam w soboty. W soboty używam ym, go tak w popołudnie. Zużyłam jej trochę, tylko tyle mi zostało. Polecam, bo świetnie na noc jest dobra. Yy, bo jak się budzicie, to macie takie świeże usta. Yy, więc polecam bardzo. I to jest... To jest lip gloss, ale to jest balsam do ust Miss Sporty, też o takim kolorku lekkim. Nie wiem, <laughs> ja już to nie daję kolorku. I ja jeden raz go tylko miałam na ustach, przysięgam. I nie mo-, no, nie mogę Wam jeszcze go polecić, ale Pachnie tak kwiatowo, więc w zapachu polecam. Tak do torebki też. Jak nawilża, no jeszcze tak nie zobaczyłam za bardzo, ale zrobię recenzję o nim, będzie osobny. Może, może. Następnie mam tu pomadkę z Bebe, tą taką turkusową. Nie pachnie ona. Ona jest nowiutka prawie, nie, nie śmigana, że tak powiem. Mam jej tyle. I ona bardzo, bardzo dobrze nawilża ust. To jest Bebe, jak już mówiłam. I to jakoś w niedzielę używam po południu. Także polecam. I tutaj mam moje kochane Baby Lips. Ym, to używam prawie codziennie i zostało mi już jej tyle. To jest ta... Ym, nie wiem, jak to się czyta, także sorry. Hydrante, chyba tak się to czyta. To jest ta niebieska i mam tą miętową. A ta pachnie, nie wiem, to tak cytryną mi pachnie, a ta mięto i to jest ta Tukol Baby Lips. Nie, nigdy jej nie miałam na ustach, ale ta no świetnie nawilża, także no mi jej tylko tyle już zostało. Mało bardzo. Ok. No teraz przechodzimy do takich bardziej masełek. Mam tu masełko do ust z Nivei i to jest Blueberry, czyli o zapachu borówki. On jest... On normalnie pachnie niebiańsko i on jest taki fioletowy, <laughs> ja go już trochę tam rozdziabdziałam. I na, nawilża no świetnie, świetnie naprawdę. I tu mam z Perfekty balsam do ust, pięć w jednym. Um, on pachnie miętą, mięta to moje życie naprawdę. E, zużyłam, to jest w formie tego E O S, ale to nie jest y, E O S, E O S, nie wiem, jak się to mówi. I ja używam to na, na, y, na noc. Y, to jest Soft Lips z Rossmanna. I ostatni mój produkt do ust jest to Carmex w słoiczku. To jest chyba ten oryginalny. On jest taki żółty, <laughs> miętą pachnie oczywiście. Takim, no myślę, że taką miętą, takimi ziołami. Polecam. Polecam i polecam bardzo, bo te trzy produkty nawilżają świetnie usta.
No i co? Ym, Na koniec jeszcze powiem, że mieszkają sobie one w takiej szufladce w mojej toaletce. To były wszystkie moje produkty do ust. Myślę, że Wam się podobało. Myślę, że mm, poleciłam. Może sobie kupicie. Yy, No i co? Na razie subskrybujcie i łapki w górę, komentujcie. Jeśli Wam się nie podobało, no to łapki niestety w górę, w dół. Uuu, ale myślę, że właśnie będzie podobało, także na razie. <laughs>